Cześć, witam Was w kolejnym odcinku serii Co z tą Japonią? Dziś, korzystając z tego, że wreszcie mamy w weekend ładną pogodę, zabieram Was do Meiji Jingu, czyli jednej z najważniejszych shintoistycznych świątyń znajdujących się w Tokio. Jak to zwykle bywa, do świątyni prowadzi brama Tori, także chodźmy. Aby dotrzeć do świątyni, przechodzimy przez iglasty las, w którym znajduje się 120 tysięcy drzew, w tym 365 różnych gatunków. Cały kompleks Meiji Jingu położony jest w dzielnicy Shibuya i zajmuje 70 hektarów. Idąc tutaj można się poczuć, jakby wchodziło się do zupełnie innego świata, ponieważ po drugiej stronie torii, przez którą dopiero wchodziłam, znajduje się Harajuku, czyli bardzo ruchliwa strefa, w której przede wszystkim znajduje się bardzo dużo sklepów i jest tam multum ludzi. Właśnie tak to wygląda. Na drodze do świątyni spotkamy też beczki z winem i beczki z sake. A zaraz za beczkami mamy kolejną tori. Przed nami kolejna brama na drodze do świątyni. Ale zanim ją przekroczymy, trzeba skręcić w lewo, żeby umyć ręce, tak jak robi się to przed wejściem do shintoistycznych świątyń. Na terenie świątyni często odbywają się shintoistyczne śluby i mamy szczęście, bo akurat taki właśnie tam się odbywa.
Mamy jeszcze większe szczęście, bo odbywa się tu jakaś parada, która nie bardzo wiem, z jakiej okazji się tu dzieje, ale pokażę wam, jak to wygląda. Dobra, ta parada to chyba właśnie był ślub. Tego akurat nie można nagrywać, ale taka modlitwa w świątyni polega na tym, że wrzuca się monetę, robi się pokłon, a później klaszcze się dwa razy w dłonie. Jeśli chodzi o samą świątynię, to została ona wybudowana na cześć cesarza Meiji, czyli pierwszego cesarza nowożytnej Japonii oraz jego żony Shoken. Decyzję o budowie świątyni podjęto w 1915 roku i już 3 lata później rozpoczęto budowę. Ukończono ją w 1921 roku, a do użytku oddano 5 lat później. Niestety podczas wojny świątynia ucierpiała, jak zresztą większość rzeczy podczas wojny, lecz szybko została odbudowana. Zaraz obok znajdują się tabliczki z życzeniami i modlitwami. Poszukajmy polskiej. A czym jest Goshuin? To za chwilę wam pokażę. A więc czym jest Goshuincho? Jest to taka książeczka, w której zbiera się pieczątki ze świątyń. W sumie nie do końca są to pieczątki, są to bardziej takie wpisy. Zaraz pokażę wam, jak to wygląda. Tu mamy właśnie wpis ze świątyni Meiji Jingu, przy której przed chwilą byłam. I jest tutaj napisana data wizyty, jest przybita pieczątka z nazwą świątyni oraz ręcznie napisana nazwa świątyni. Także jest to zdecydowanie bardzo fajna pamiątka z Japonii.
W pobliżu świątyni znajduje się też Yoyogi Park, do którego właśnie się przenosimy. I jesteśmy już w Yoyogi. W zasadzie nie mam tu wam do pokazania jakichś specjalnych rzeczy, po prostu jest to duży park, który jest ładny i dużo ludzi spędza tu wolny czas. A że jest w pobliżu Meiji Jingu, to postanowiłam wam też go tutaj pokazać w tym odcinku. Będąc tutaj, warto wspomnieć, że odbywa się tu bardzo dużo eventów z couchsurfingu, związanych z poznawaniem języka, nowych ludzi, czy po prostu piknikowaniem. A co w japońskich parkach jest świetne, to to, jak bardzo jest tutaj czysto. Nie ma opcji, że znajdziecie tutaj jakikolwiek papierek na ulicy, bo jeżeli taki się nawet pojawi, chociaż ludzie nie wyrzucają tu śmieci na ulicę, ale jeżeli tak się zdarzy, to zostanie on usunięty w ciągu dosłownie chwili. Także to jest naprawdę super. Przy okazji warto wspomnieć, że w Japonii nie znajdziecie koszy na śmieci w miejscach publicznych. Wynika to z tego, że kiedyś w Japonii była taka sytuacja, że w koszu na śmieci był ładunek wybuchowy i po tej sytuacji usunięto wszystkie kosze, aby zapobiegać w przyszłości podobnym wydarzeniom. Taki ciepły dzień jak dzisiaj, naprawdę cała masa ludzi przychodzi tutaj spędzić popołudnie. Ale nie ma się co dziwić, bo jest to naprawdę przyjemne miejsce. To już wszystko, co chciałam Wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że zarówno Meiji Jingu, jak i Park Yoyogi Wam się podobały. Jeśli tak było, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę. Tymczasem żegnam się i widzimy się za tydzień w poniedziałek o 19:00. Cześć!